Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmiku. Jak widzicie, Kundzia ubrana, mamy 9 rano i jedziemy z Nikolą i z teściową właśnie na drugą część odczulania. Jesteśmy umówione, a więc jedziemy, ruszamy. Mam nadzieję, że to wreszcie pomoże, poskutkuje. Z tego, co pani mówiła, że to będą 2 albo 3 sesje, zobaczymy. Pewnie będzie dziś pytała też, jak Nikola się czuła po ostatnim. Czuła się fatalnie, tak jak pani mówiła, że będzie się czuła fatalnie, tak też się Nikola czuła, a więc zobaczymy, jak będzie po tym. Mam nadzieję, że już nie będzie miała takiego etapu jak obecnie wcześniej, po tym pierwszym razie, że tak fatalnie się czuła. Przez 2 dni naprawdę było jeszcze gorzej niż przed całym odczulaniem. Więc jedziemy i zabieramy Was ze sobą. Tu mamy galerię sztuki. Zobaczcie, jaki piękny obraz. Tu moja teściowa mogłaby wstawiać spokojnie obrazy. Dzień dobry. Już wróciłyśmy do domu. Nikola jest już po drugim etapie odczulania i pani powiedziała, że to już powinno pomóc, że tak naprawdę to już raczej ostatnie odczulanie były, czyli miała 2, ale jeśli by nie pomogło, to mamy się zgłosić w przyszłym tygodniu. Jeśli by, wiecie, było intensywnie, dalej by kichała, dalej by smarkała, oczy by ją piekły, to mamy w przyszłym tygodniu się zgłosić. Ale liczę na to i trzymajcie mocno kciuki, żeby dziecina nie musiała już, żeby jej przeszło. Bardzo się męczyła w tym roku, naprawdę bardzo. No i jak przyjechałyśmy, to przyszła mi paczka, kurier przerzucił przez płot i to jest paczka z Sinsaya. I co, kochani, zamówiłam? Zamówiłam takie wieszaki dla Nikoli do pokoju, do szafy, do nowego domu. Wiecie dlaczego? Bo ja jej zamówiłam wcześniej też te welurowe, ale te duże.
I te duże mają aż 45 cm długości. Ja bym chciała, żeby Nikola w pokoju miała szafę taką wąską, 35, góra 40 cm głębokości. No i tamte wieszaki nie ma możliwości, żeby jej po prostu tam weszły. I zobaczcie, co wyłapałam w Sinsayu. Mamy takie szare, szaro-beżowe wieszaczki po 10 sztuk z takimi gwiazdkami. Były z gwiazdkami, z samochodzikami, z serduszkami czy z chmurkami. No doszłam do wniosku, że te z gwiazdkami wcale jej nie będą przeszkadzały, wręcz do dziewczęcego pokoju, pokoju gwiazdy, będą mega. A więc wzięłam jej 5 sztuk, czyli 50 wieszaków. Wydaje mi się, że to spokojnie wystarczająco. I wzięłam dwie koszulki, ale po prostu zobaczcie, jak to jest zapakowane. Zamiast obie koszulki być zapakowane w torebkach ładnie, to tak wpieprzą ci w to pudełko, że po prostu nie wiem, kto to pakuje te paczki ostatnio, wiecie? Naprawdę, Sobciowi też przyszła paczka z jego sklepu z rzeczami, to po prostu pakowane, ja nie wiem przez kogo. Przez... Naprawdę już nawet nie mam słów. Jakim trzeba być człowiekiem, bo ja uważam, że jak się wykonuje jakąś pracę, jaka by to praca nie była, to wykonujemy ją dobrze, a nie na odwal się wszystko i żeby klient dostał w takim stanie koszulkę. Przecież to wygląda jak z lumpeksu, ze szmateksu ściera. No i ach, ręce opadają. I zamówiłam takie koszulki dla swojego taty. Mój tata to ja wiecie, jak to chłop, starszy chłop, sam sobie nie kupi, a ja mu zamówiłam takie dwie polówki. Jedną mu wzięłam w takim kolorze błękitnym, drugą mu wzięłam w takim kolorze granatowym i mu dorzucę po prostu do prezentu na Dzień Taty. Tak wymyśliłam. Bo mówię, mój tata kompletnie anty bezguście i nie ma po prostu, no jak to facet, jak większość facetów. Dlatego, o, już. <laughs> I dlatego doszłam do wniosku, że mu kupię coś i dorzucę do jakichś tam perfumek. I zobaczcie, co mi jeszcze przyszło. Zamówiłam w Ikei, Ikei. Piękny wazon. Zobaczcie, jak on pięknie tutaj się mieni. Ma takie ryfle trochę. Jest fajny, masywny i taki duży na stół w nowym domu. Obłęd. Powiem Wam, że jestem tak padnięta po tym jechaniu do Warszawy, że pierwsze co, to koniecznie muszę wypić kawę. To jest mój priorytet, naprawdę. No i zobaczcie, pierwsza płyta w salonie powędrowała na górę. Ja nie wiem, mnie to stresuje, że to tak wysoko. Niech to spadnie i ci na głowę spadnie.
Jak to spadnie na mnie, nie, nie na mnie.
Będzie montowane.
No.
I co? Co tak tam zaglądasz? Co tam jest? No, jak już by było opłytowane, to już by była Ameryka. Ale to jest ciągle mało, jakby było opłytowane, jakby było ogipsowane, jakby było pomalowane, nie?
No widzisz, tu jest tak, teraz pasuje mi na profile, a tam na końcu może być ze skosem. Bo jak tym spierdzielonym kąta nie ma, to dupa.
Ja wiem, misiu. Ja wiem, ale no co się będziesz zastanawiał? No musisz przymocować.
No muszę, ale teraz mógłbym sobie wymanewrować troszkę, wiesz.
Ale skąd będziesz wiedział, co będzie na końcu? Nie wiesz.
No właśnie.
Nie masz zielonego pojęcia.
No właśnie. Nie wiem, jak to sprawdzić, takie coś.
Pokażę Wam coś. Przyszła do nas paczuszka. Pokażę Wam jaka. Cóż to może być? Co ta Kundzia znów zamówiła? Zobaczmy. Hop. I hop. I hop. I voilà. Czy ktoś wie, co to jest? To jest, kochani, moi drodzy, bujawka do Nikoli pokoju. Jestem takiej ciekawa, że ją muszę odpakować. Bardzo porządnie zapakowana. Już widzę, że frędzle po prostu przepiękne, więc odpakujmy. Tylko zobaczcie, jak ona pięknie wygląda. Przepiękne siedzisko. Przepiękne frędzle, które są do wyprostowania. Ciężko mi jest tak pokazać, ale naprawdę mega piękna, mega porządna bujawka. Mega mięciutkie siedzisko. Wszystko jest takie eleganckie, ładne. Tu mamy firmę, z której zamawiałam wyostrze. Wydaje mi się, że te bujawki są robione na zamówienie przez tą firmę i jestem mega zachwycona. Nikola sobie wybrała beżową i to była mega dobra decyzja. Piękna. Piękna, choć mega delikatne drewno, to znaczy mówię o tej farbie, bo z drugiej strony delikatnie dziubnęłam pod spodem nożyczkami i od razu jest rycha. No ale wiecie, to jest farba po prostu. Świeżo pewnie malowane, dlatego jest jak jest, ale jest piękna. Zobaczcie, jak pięknie wygląda te frędzle. No mega piękna, nie? Zadowolona? I nie była wcale droga, kochani, bo za tą bujawkę dałam Nie pamiętam. Albo niecałe 300 zł, albo trochę ponad 300 zł. Wydaje...
No, a zawsze mi mówi, że ponad 300 zł to jest bardzo dużo.
Dobrze, ale zależy na co. Na tą bujawkę to nie było dużo. Piękna, piękna. No cześć kochani, w kolejnym dniu mamy 9 rano, przed 9 rano jakoś tak. Na 9:30 jestem umówiona do fryzjera, <laughs> tak jak Wam mówiłam w poprzednim filmiku, tak, Kundzia. Wypada jej <laughs> pół roku odstępu od fryzjerów i idzie do fryzjera. Jestem bardzo ciekawa, jak to wyjdzie. Powiem Wam, że te włosy już mam takie naprawdę nijakie, końcówki do ścięcia, a więc bardzo się cieszę, że idę do tego fryzjera, ale zanim pójdę do fryzjera, to jeszcze wyskoczyłam szybko, bo jadę po pieczywo, bo mamy długi weekend. Mamy Boże Ciało i po prostu muszę mieć jakieś pieczywo, bo wczoraj wyjęłam ostatni chleb z zamrażalki, a więc nie mam. Kupię jakieś pieczywo, kupię ziemniaki, kupię coś może na grilla, a więc lecę szybciutko, żeby jeszcze zdążyć do domu podwieźć te rzeczy. Wiecie, żeby to mi się nie kisiło 4 godziny w samochodzie, jak będę u fryzjera. I wtedy pojadę do fryzjera. No, więc lecę, lecę. Cieszę się, naprawdę się cieszę. Nie lubię siedzieć u fryzjera tyle godzin, ale się cieszę, że będzie już odświeżona trochę głowa. No i już, kochani, wyszłam od fryzjera. Przyjechałam na chwilę do rodziców zajrzeć. No i zobaczcie, jakie mam jasne włoski. I tu mam przy buzi takie dużo jaśniejsze. A więc idę do rodziców zajrzeć i widzimy się już w domku. Przyszła nam paczucha dzisiaj. Co prawda liczyliśmy na to, że przyjdzie przed Bożym Ciałem. No ale no niestety nie udało się. Kurier przywiózł ją dzisiaj. Jak widzicie, paczka z Castoramy. I zamówiliśmy, Misiu, otworzysz? I zamówiłam, bo Sobcio to chciał kupić tam, gdzie kupowaliśmy, a ja znalazłam w Castoramie dużo taniej, że <laughs> to ty lecisz materiałem.
Nie, no tarcza.
I zamówiłam 10 rolek w Castoramie, bo naprawdę cena korzystniejsza.
10 rolek?
10 rolek zamówiłam.
Nie będzie tutaj tyle.
No to ja nie wiem, gdzie... Ja 10 zamówiłam. Tu są dwie i tu będzie pewnie 8. Musi być. Ja zamówiłam 10.
I teraz kwestia, czy spakowali tyle, co chciałam. Co to jest? Widzisz, po 4 rolki? Nie. Po 3.
Tak, po 4.
O Jezu, już myślałam, że nie ma. Dobra, czyli jest 10. Czyli mamy 10 rolek i zobaczymy na ten kolor wszędzie. Ten kolor grafitowy. I zobaczymy, na ile nam to starczy. Jak nam zabraknie, będziemy domawiać i tyle. Ale jeśli komuś się spodobało, a widziałam sporo komentarzy właśnie,
To nie chcecie znać ceny.
to mówię, że w Castoramie na chwilę obecną najkorzystniejsza cena tego była za rolkę.
Daj spokój, jakie to jest drogie.
Drogie, drogie, bardzo drogie. Te poprzednie rolki, za rolkę zapłaciliśmy 139 zł, a w Castoramie 98 albo 9 zł za rolkę płaciłam. Więc za 10 rolek zapłaciłam niecałego tysiaka, więc wydaje mi się, że całkiem się to opłacało.
O ile za rok nie spadnie z płotu.
O ile w ogóle to nie spadnie w tym roku z płotu. <laughs> Bo nie wiemy, jak to będzie się zachowywało. O, jak to teraz wygląda. Wieża taka. Nie wiemy, jak to będzie się zupełnie zachowywało. Wiecie, tak po deszczach, po mrozach. Idziemy montować. No i tak się, kochani, prezentują kolejne warstwy. Jak widzicie, z tej strony polecieliśmy do samej góry, a całą resztę sobie zrobimy po 2 albo 3, po prostu żeby nam zielsko nie przerastało, wiecie, z sąsiednich pól i działek. No więc tak to wygląda. I tak jak mówiłam, jeśli ktoś jest zainteresowany tymi przekładkami, to jednak Castorama ma korzystniejszą cenę. Zdecydowanie bardziej polecam. A więc my już żeśmy to zrobili. Jak widzicie, o, jesteśmy zadowoleni. Mam nadzieję, że płot od wiatru się nie przewróci.